Witajcie kochani na Wdzięcznym Sercu. Mam nadzieję, że jakoś dobrze weszliście w ten nowy tydzień, że dzieją się u Was różne dobre rzeczy. I dzisiaj znowu rozważamy kolejny fragment z listu do Rzymian. Od razu Wam przeczytam takie dwa fragmenty z tego fragmentu. Sądzę bowiem, że cierpień teraźniejszych nie można stawiać na równi z chwałą, która ma się w nas objawić, bo stworzenie z upragnieniem oczekuje objawienia się synów Bożych. I drugi fragment. W nadziei bowiem już jesteśmy zbawieni. Nadzieja zaś, której spełnienie już się ogląda, nie jest nadzieją, bo jak można się jeszcze spodziewać tego, co się już ogląda? Jeżeli jednak, nie oglądając, spodziewamy się czegoś, to z wytrwałością tego oczekujemy. Ja czytając dzisiaj rano to słowo i w ogóle czytając całe słowo z tego dnia, miałam cały czas przed oczami tą sprawę, o której Wam już wczoraj mówiłam. Pan Bóg wreszcie wysłuchał mnie i zaczyna wprowadzać mnie w jakiś nowy wymiar, nowy etap. Dzisiaj sobie zadaję to pytanie i to jest pierwsze pytanie, które może Wam się jakoś przyda. Czy mi najbardziej zależy na Bożej chwale? Czy jednak przede wszystkim na tym, żeby jak najszybciej wyjść z tych niewygodnych sytuacji, żeby jak najszybciej ułożyło się po mojemu? Bóg daje nam różne trudne sytuacje w życiu właśnie po to, żeby potem był ten happy end. Z tej ciemności, z tej słabości, z tej beznadziei nagle ukazała się Boża chwała. Żeby właśnie Bóg był uwidoczniony, żeby ktoś Boga zauważył, żeby o Bogu mówiono. Pytanie, czy rzeczywiście najbardziej na tej Bożej chwale Tobie dzisiaj zależy, kiedy myślisz o tej trudnej sprawie, kiedy myślisz o tym, o co się modlisz ostatnio. I kolejne pytanie, czy Ty w tej sprawie rzeczywiście masz wiarę, czy jedynie nadzieję? Bo różnica między jednym a drugim jest zasadnicza i nadzieja to za mało. My musimy mieć łaskę żywej wiary, którą będziemy każdego dnia karmić i wzmacniać w sobie. I trzecie pytanie z tym powiązane. Czy Ty tego naprawdę oczekujesz i się tego spodziewasz? Czy masz takie luźne, obojętne podejście na zasadzie, co będzie, to będzie? Bo jest to taki nasz mechanizm obronny na zasadzie, nie wiem, co będzie, więc lepiej się nie nastawiać. To jest tak, jakbyś wiedział, że ktoś do ciebie przyjedzie. Jeżeli masz taką obojętną postawę na zasadzie, co będzie, to będzie, to ty nie będziesz na niego czekał na peronie, aż jego pociąg przyjedzie. Pójdziesz gdzieś na miasto i na zasadzie, jak zadzwoni, że przyjechał, to podejdę, jak nie zadzwoni, to trudno. To nie przyjechał i okej. Natomiast jeżeli naprawdę ty tej osoby oczekujesz i spodziewasz się jej przyjazdu, to ty pójdziesz na ten peron i tam będziesz czekał z niecierpliwością. Nawet nie będziesz siedział na ławce, a będziesz po prostu stał gdzieś tam przy samej linii peronu i aż się wychylał i wypatrywał tego pociągu. I pytanie, czy masz taką postawę, czekając na te różne rzeczy, o które ostatnio się modlisz. Ja sobie te trzy pytania dzisiaj szczególnie zadaję, bo wiem, jak ważne jest, żeby w czasie, kiedy Wchodzę w coś nowego, wchodzę w nowy etap i wiem, jak bardzo potrzebuję Bożej pomocy, jak ważne jest to, żebym ja teraz gdzieś weryfikowała te sprawy i konfrontowała się z nimi, żeby rzeczywiście trwać w wierze i żeby rzeczywiście szukać Bożej chwały. Więc my, Panie Boże, dzisiaj modlimy się o to i prosimy Ciebie w imię Jezusa Chrystusa, żebyś dawał nam chodzić w Bożej chwale, żebyśmy przede wszystkim jej pragnęli, na niej się skupiali, a nie na cierpieniach. Dawaj nam łaskę wytrwałości, dawaj nam łaskę oczekiwania z wiarą i spodziewania się tego, o co się modlimy, spodziewania się Twojej interwencji, spodziewania się Twojej pomocy jako oczywistości, żebyśmy spodziewali się tego tak, jak spodziewamy się, że dzisiaj będzie wieczór i zrobi się ciemno, a jutro będzie kolejny dzień. Niech to będzie dla nas oczywistością. I Ty działaj, Panie, i niech Twoja chwała będzie wielka i jeszcze większa. Amen. Dzięki Wam wielkie za nasze kolejne spotkanie. Piszcie, co u Was słychać. Jestem bardzo ciekawa. Jeżeli macie jakieś intencje też modlitewne, piszcie o nich, a dołączymy je do naszej codziennej modlitwy. I be grateful. Do zobaczenia jutro.